Rada Miejska w Baranowie Sandomierskim podjęła najważniejszą uchwałę w roku. Budżet został pozytywnie zaopiniowany przez Regionalną Izbę Obrachunkową. Znalazło to potwierdzenie w głosowaniu radnych, którzy jednogłośnie uchwalili budżet. Będzie to kolejny rok pod znakiem dużych inwestycji. Na różne zadania lokalny samorząd przeznaczy ponad osiemnaście milionów złotych. W czasie sesji nie było żadnych wątpliwości ani dyskusji. Wszystkie elementy budżetu zostały dokładnie omówione i dopracowane w ramach komisji. Zaproponowano takie rozwiązania, by w jak największym stopniu spełnić oczekiwania mieszkańców wszystkich miejscowości.
To współpraca układa się bardzo dobrze, także jest satysfakcja, że dzisiejsze głosowanie wypadło tak, jak wypadło, czyli jednogłośna zgoda na zaakceptowanie tej propozycji budżetu, która została tutaj przedstawiona Państwu radnym. Troszeczkę tych miejscowości jest, różne interesy, różne specyfiki poszczególnych miejscowości, oczekiwania mieszkańców, także no, troszeczkę nie jest to na pewno łatwe i wymaga troszeczkę zaangażowania.
Dochody budżetowe ustalono na poziomie blisko sześćdziesięciu milionów sześciuset tysięcy złotych. Wydatki wyniosą natomiast ponad sześćdziesiąt sześć milionów złotych. Deficyt ma zostać pokryty z wolnych środków oraz pożyczek długoterminowych. Podobnie jak w poprzednich latach dużych inwestycji nie zabraknie.
To jest budżet przede wszystkim taki no, inwestycyjny, tak jak te nasze ostatnie budżety. W tym roku, w odróżnieniu od tego, co było w poprzednich latach, już nie kanalizacja, a drogi, trzy duże zadania inwestycyjne, czyli, czyli tak zwana droga przez Cegielnię w Skopaniu, czyli łącznik dróg wojewódzkich, następnie droga przez Zwałkę Dąbrowica, z której będzie korzystać, można tak powiedzieć w uproszczeniu, mieszkańcy całej parafii Ślęzaki. No i też tutaj droga w Baranowie Sandomierskim, mianowicie ulica Kościuszki i Wenecja, także też długo oczekiwane zadanie inwestycyjne.
Samorząd Baranowa Sandomierskiego wiele zadań może realizować dzięki pozyskiwaniu środków z różnych programów. Pozwala to na wykonywanie dużych projektów przy małym obciążeniu gminnej kasy.
Cały czas inwestujemy w, w kanalizację, prawda, bo tutaj też następne miejscowości będą szykowane do tego, aby te zadania kanalizacyjne realizować, modernizację infrastruktury kubaturowej, także no, cały czas działamy, inwestujemy, także no nie, nie zwalniamy tempa. No przede wszystkim tutaj należy wskazać na dofinansowania w ramach Polskiego Ładu. No fenomenalne dofinansowanie na poziomie dziewięćdziesiąt pięć procent pozwala nam realizować takie inwestycje, które do tej pory no były praktycznie, jeśli nie niemożliwe, to przynajmniej trudne do zrealizowania.
Niewykluczone, że w trakcie roku w budżecie nastąpią pewne zmiany. Wyzwaniem są przede wszystkim rosnące koszty i okresowe problemy występujące na rynku budowlanym.
Sytuacja jest dynamiczna, prawda, aczkolwiek no tak udało się nam określić, oszacować te inwestycje, które właśnie zamierzamy realizować, że po prostu zmieściliśmy się z tymi kwotami w kwotach, które zaproponowali wykonawcy, czyli to dofinansowanie jest pełne, czyli dziewięćdziesiąt pięć procent.
I no, ja jestem optymistycznie nastawiony. Myślę, że mimo tych wszystkich zawi- zawirowań te, te zadania zostaną zrealizowane pozytywnie i, i po prostu będą służyć mieszkańcom.